Witam serdecznie. Pan Jędrek zamówił u nas BMW 530 diesel. Samochód bogato wyposażony, m.in. aktywny tempomat, system kamer 360 stopni, szyby solar, keyless go, elektryczna klapa, wentylacja foteli. Zobaczcie Państwo wszystko, w jakim jest stanie. Jest to egzemplarz, który przeszedł nasze wszystkie etapy weryfikacji pozytywnie. 360 kamera. Zobaczcie Państwo, w jakim jest to auto stanie. Elektryczna klapa otwierana za pomocą gestu. Można wcisnąć lub można też machnąć, wystarczy mieć kluczyk przy sobie. Pokażę to Państwu jeszcze z tej perspektywy. Światła BMW AdaptiveLED, te tak zwane Matrixy, co bardzo ułatwiają jazdę w trudnych warunkach. System czytania znaków drogowych i wiele, wiele innych opcji wyposażenia. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam po pewne podzamówienie.